Cześć, cześć. Tu Sylwek. Zapraszam Was dzisiaj na wyprawę na tygrysy. Zobaczcie, jednego z nich mam tutaj. Taki mały, no. Uch, odleciał. Słuchajcie, nie, tak naprawdę to dzisiaj idziemy na żaby. Żaby, traszki, ropuchy, salamandry. Wiecie co? Szukam, szukam i nie mogę znaleźć. No ale wyprawa to wyprawa. Czas w drogę. Zapraszam. No, to jest zagadka, słuchajcie. Widzicie to, co jest tutaj na ziemi? Taki kopczyk z zagłębieniem. No, przypomina taki wulkan, który wybuchł. Jest zbudowany z trawy, trzciny. No to dla kogo jest to gniazdo? Co? Jak sądzicie? Widzicie tutaj jakiś kształt, że ktoś tu leżał może? To spore dosyć, co? No więc mamy takie wielkie ptaki? Może struś? Czy struś buduje gniazda? No ale w Polsce no musiałby chyba uciec z ogrodu zoologicznego. Albo z jakiejś farmy strusi. No nie wiem. Może wy wiecie, czyje to legowisko. Dajcie znać. Jestem ciekawy, co powiecie. A wiecie co? Jednak coś znalazłem. Chodząc tutaj, znalazłem coś takiego. Czy wy to poznajecie? To są kostki i resztki jakiegoś małego zwierzęcia, które są pokryte właściwie, jakby to powiedzieć, no ktoś to zwymiotował. I wiecie, kto to był? To ptak drapieżny. Między innymi sowy robią takie wypluwki. Po tym można się dowiedzieć, co taki ptak jadł. Można znaleźć tam na przykład czaszkę jakiegoś zwierzaka, albo tak jak tutaj, o, taki mały kręgosłupik. Może to była nornica albo myszka. Wiecie, że w takich miejscach może być więcej wypluwek?
Możemy je poszukać razem. Trzeba będzie się blisko pochylić do ziemi, a wtedy można znaleźć na przykład takie rzeczy. Jak myślicie, kim będzie, jak się przepoczwarzy? Poszukajmy wypluwek. Wiecie co? No znowu znalazłem, ale zupełnie coś innego niż szukałem. Spójrzcie na to. Co wy na to? Co to takiego? Sporo sierści, co? Okazuje się, że zamiast wypluwek to znalazłem miejsce, w którym chcą odpoczywać jakieś zwierzęta. No i nawet spore to są te zwierzęta z taką sierścią, którą teraz gubią. Wiecie, czemu ją gubią? Bo zmieniają kolor na wiosnę. Zimą mają inne umaszczenie, a wiosną zmieniają na wersję letnią. No nie mam innej wypluwki, no. Tylko ta jedna. Wiecie co? Szukam płazów. Zatrzymałem się przy tych płaskich hubach. No bo zastanawialiście się, dlaczego na płazy mówi się płazy? Bo co? Bo są płaskie? Czy się płaszczą? Czy tak się czołgają? Wiecie, że mówi się też puścić płazem? Czyli, że taką płaską stroną, taką nie kanciastą, nie taką ostrą. Czyli nie być takim ostrym, twardym, tylko tak puścić płazem, czyli tak płasko, zaokrąglenie, tak nisko. Płażyć się, płożyć, płaszczyć się. No, to teraz wiecie, co te żaby, ropuchy, salamandry, no one tak nisko przy ziemi raczej się płażą, płożą, płaszczą. No, poszukajmy ich. W sumie to już dobrze dosyć wiemy, jak wyglądają ślady i łosi, i jeleni, i saren, ale jak wyglądają ślady, tropy płazów? Czy wiecie?
Jakie ślady ma ropucha, a jakie ślady robi ogoniasty, traszka albo salamandra? Czy tutaj udałoby się znaleźć trop salamandry albo ropuchy? To by było coś. Poszukajcie ze mną. Nie no, ten to chyba za duży, co? No gdzie taka salamandra? To prędzej dinozaur jakiś. Jej, mam nadzieję, że nie przeniosłem się w czasie i nie ma tutaj dinozaurów. No, zobaczcie, tu jest taka roślina, która przywodzi na myśl takie dawne czasy. Prawda? Zobaczcie, znacie ją? A, prawie wpadłem. Tak wygląda. No, nie wiem, czy jadły ją dinozaury, ale z pewnością uwielbiają ją łosie. No i może jeszcze te żuczki. Chodź tutaj, gdzie on? Widzicie go? Tu się schował. Między pąkami tego kaczeńca. Bo to kaczeniec. Łosie nie są wszystkożerne i nie jedzą na przykład mięsa innych zwierząt, a bardzo lubią kaczeńce. Widzicie dlaczego? Bo są takie miękkie, soczyste. Myślę, że zjadają też kwiaty. A może zostawiają? Jak myślicie? Zostawiają kwiaty? Czy je zjadają? Ale niektóre kaczeńce, czyli knieć błotna, są też trujące. Więc dopiero po wysuszeniu nadają się do jedzenia. Zobaczcie, ta ścieżka dokądś prowadzi. Widzicie, jaka fajnie wydeptana? I to nie przez ludzi. Popatrzcie. Jest tutaj takie pochylone drzewo, a wokół wydeptana, pozbawiona trawy darń. Widzicie to? I teraz dlaczego? Taka zagadka. Czemu jest tutaj taka wydeptana trawa? A tutaj podpowiedź. Zobaczcie, zniżę się do wysokości zwierzęcia.
Czemu zwierzaki akurat tutaj lubią przebywać? Tu są nawet tropy małej sarny. I tu takie dzióbki i tutaj jedna racica. Taka zagadka, ta ścieżka prowadzi tutaj. Pod ten pochylony pień. A to miejsce, jak wam się podoba? Mi się wydaje, że całkiem niezłe jak na miejsce, w którym płazy mogłyby sobie złożyć jaja. A z nich kijaneczki z kijanek. No już płaz, który... O. Nie, to chyba nie jest płaz, co? Ale są larwy komarów. Wiecie, że... O, tu są te takie, co przyczepiają się do górnej powierzchni wody. Takie bardzo maluteńkie. Zrobię zdjęcie. Wiecie, że płazy by nam pomogły z tymi komarami? One właśnie by je zjadały. No tak, to jak nie ma płazów, no to będzie dużo komarów. Na razie jeszcze mnie nie gryzą, bo się nie wylęgły. No ale płazy by nam znacząco pomogły. Zjadają ich sporo nasze kijaneczki, żeby urosnąć. Także komary są, płazów niestety nie. Fajnie, że byliście. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, dajcie łapkę w górę. Dzięki temu więcej osób go zobaczy. Koło przycisku subskrypcji macie też dzwoneczek. Nie przegapicie wtedy następnych odcinków. Dziękuję Wam bardzo i obejrzyjcie kolejny.